Hej, hej wszystkim, witam was Prestigo, gdzie walczę, no. Z człowiekiem z bagien, który ma kija. No, spotkałem go przez przypadek, jak po prostu <laughs> czyściłem tutaj bagna. Oczywiście nadal unikam tych dwóch dużych panów, bo oni są jednak jeszcze trochę za ciężcy dla mnie. A bagielec widzę też jest cholernie ciężki. Oho, no on to jest naprawdę ciężki. Oj, to będzie ciężka walka będzie z nim. No. Szczególnie, że on po prostu zabija mnie na dwa hity. Oczywiście musiałem się znowu gdzieś bić. Kurde, kiszka. Kiszka straszna. No. Nie wiem. Jakbym po prostu mógł jakoś w kierunku do tego obozu uciec, żeby mi tam pomogli, to by było łatwiej, bo potrzebuję po prostu lepszej broni zanim ten. O, help me! Idzie za mną? Dupek? Czy nie? O, widzę, że z tamtym się tłucze. Okej. To mogę wykorzystać to, żeby też mu trochę po plecach go tłuc. Ale widzę, że go zatłukł. Super. Bagielec zdjął gościa, no. Dobrze, że z nim zadanie zostało wykonane. Oj, oj, oj. Nie, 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 nie. Ja nie będę się tak bawił, <laughs> bo to jest jednak trochę jest przesada. Moc tego potwora jest trochę za duża jak na mój poziom. Jak chcesz walczyć, to chodź. No chodź. Gdzie idzie? Podciągnę go do obozu, postaram się w obozie go zatłuc. Z pomocą innych, oczywiście. Żeby dostać expo za niego. Sio, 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 sio. Mam nadzieję, że w obozie nikogo już nie zatłuczę. Szczególnie tych osoby, co mam z nimi zadania podwiązane. Gdzie on jest? Ej, bagielec! Dupku! Ty jakoś jesteś? No chodź. No, help me. Lox. <laughs> Przyciągnąłem wam kolegę do zabawy.
Yeah! Easy pickings. Neat work!
Kurde, oni go zatłukli. Co to jest? Zimne serce. U, wartość w złocie 50, nice.
She won't be easy tonight.
Gdzie ten kijaczek, co on nim walczył? Nie ma. Kurde. Muszę
Job done.
You killed him.
porozmawiać z nimi.
Thank.
Right.
I'll look.
Okej. Dostaliśmy trochę doświadczenia, trochę złota. Ja muszę iść się znowuż przespać. Może powiedzieć temu też, on ma Lorenzo, nie. Hawkinsowi, że dwóch wróciło do pracy.
Thought.
He has?
Your.
O, złoto, pięknie.
And. Let's say he took.
Well,
10 złota, niby 10 złota, ale zawsze 10 złota. Pójdę się przespać. Mam nadzieję, że mi to nie przyjdzie, nie pogoni mnie z domu. Muszę się przespać do rana. By sobie życie odnowić. A jak tam z hajsem stoję?
keep your paws to yourself.
168. Trochę skarbów mam też. Na opchnięcie oczywiście. Nie wracam na bagna jeszcze, bo było
That's quite a weapon.
mówione, że ktoś tutaj jeszcze się czai.
Yeah, get out of here.
Louis. Louis, panie Louis, mogę u pana poplądrować tutaj? Czemu pan nie chce wrócić do pracy? Z czym pan ma problemy? Powiedz mi, jakie problemy masz tutaj?
You alone out?
What?
Are
Yeah. You seen my full of beer.
Nie jestem głuchy.
you drunk?
Jesteś pijany.
So, I'd rather be dead. You wait.
Czemu?
When the white robes show...
Martwi jak trupy.
Wide road.
Yeah.
In.
Yeah. What do white...
Co możesz mi powiedzieć?
They're everywhere.
Have you ever met?
I'd run like a...
I.
Where's that down?
Don't you?
No. Have you... I can tell you once you...
Tak, tak.
What?
Bunch of... Oh, the worst but... The
Tell me more.
whole damn... Fish. Yeah, fish. Every man there is that Broga.
No, tak ciekawie widzę, że on jest pijany.
Right.
Sporo wiesz.
More. You get me.
I get you more beer. You
The only friend you've got.
<laughs>
mean?
That's why the bottle was right.
Butelka piwa, kurde. Skąd mam niby butelkę piwa wziąć, co? A ty kto jesteś? Co? Władny, okej. Dokładnie widzę, że skrzynie noszą. A ja muszę znaleźć butelkę piwa dla tego pijaka. Kurde.
Stop waving that around.
Get out!
Get out! Widzę, że tutaj zbytnio... Tam jest? Czerw. Do czerwi się nie zbliżam, <laughs> raczej, bo z jednym walczyłem, widziałem, że to jednak była niezła masakra z tym czerwem, więc wolę uważać. 10 mięsa powinienem już mieć chyba, ale zresztą zobaczę. No, złoto, rum, małż. Zobacz, mam 10 mięsa, czyli dostanę trochę złota, więc może będę mógł sobie pozwolić na lepszy ten. Tu ktoś leży. Enrico. O. Postanowił wrócić do pracy, <laughs> ale zginął w drodze do pracy. O, łazika jeszcze miałem przeszukać, zawsze to kilka sztuk złota. Kapelusz wróżki. I wracajmy do obozu porozmawiać z tą babką od tego. Od, jak to ma? Od mięska. Ty kto jesteś? Z tobą rozmawiałem? Jesteś myśliwym, okej. Tak przy okazji, no
Louis.
Brogar's always been trouble, but since we've been... It gets tongues wagging and hands lazy. This could be just the thing to get Esteban going again. Show him how bad...
Będzie nam lepszy dowód, okej. Chodzi o twój obóz, masz 10 kawałków mięsa.
Thanks. These are pretty good cuts. Looks like... Here's your...
Hunting the...
Take it or leave it. That's what you're getting, and it's an...
30 sztuk złota, to ile już mam? 213, miło. Ty jesteś łotrem. Może ktoś jeszcze tutaj ma jakieś dla mnie zadania. Żołnierz. Piwo, o. Piwo to dla tamtego mam. Przepraszam. Przepraszam. O.
Stop where you are. Most I make sure people don't just... And I'm not pissing rich.
Okej. Ty jesteś Beppo. O, z Beppo jeszcze
Hey.
Hey, what?
porozmawiajmy.
You bet be from Hawkins. I need those crates moving.
Dopiero przyszedłem.
I've just arrived.
Lazy more like. Bet you never done.
Jakie znowuż skrzynie?
The ones full of damn Hawkins. I knew it was... They're not... They're full of artifacts from the excavation.
No, no, no.
Oh.
When you get an important role here, then you can make...
<laughs>
I could help. No sense in asking if...
What magic word? I'll have no
Rozwiązałem już twój problem.
Really? Well, tell you the truth, I ain't sure why the Don...
Not that I've seen.
No jak to nie?
Anyway,
No ja sobie kupię nowy miecz.
What's...
Puppies.
Papis.
Everything that's done. But if you're looking, you dig for the dog.
Oh.
No, czyli przypadkiem rozwiązaliśmy też kolejne już zadanie. Miło. Kolejne piwo. Jakby tamten darmozjad coś chciał. Okej, właśnie. Tu noszą, okej. Przydałoby się jakaś taka umiejętność biegania tutaj, żeby było trochę szybciej. Gdzieś tutaj był ten pijaczek. Ja mam prawie na nowy miecz, prawie mnie stać. Prawie mnie stać na nowy miecz. Luis, masz. Masz, masz piwo za informację, co mi powie? Jesteś śliczny.
I'm looking for some pieces of a sword blade.
They're everywhere. Everyone's got one. Well, not Hawkins.
Nie, Anna nie, ani
Or Craig has one. And that more.
dureń.
Dorgan. Of course, you'd have to take him apart. And
A, masz odłamek?
I'm looking
that moron, he wouldn't surprise.
to the...
No way!
Okej, czyli musimy jeszcze więcej piwa zdobyć. Ale przyjazny, kilka informacji zdobyliśmy, co mnie cieszy. Ten chce 100 sztuk złota, za Craig chce 100 sztuk złota, Lorenzo mi nic nie powie, a ja może kupię nowy miecz już. O.
Craig has...
So he says, but that... <laughs> Either that, give him a serious pound.
And taking... And...
Well, it's not gonna...
Nie. Co masz na handel?
What have you got?
Okej, popatrzmy. Broń, czyli zardzewiały miecz, jakaś maczuga, jakaś solidna gałąź, to też trzeba sprzedać. Okej. Zbroi z alchemii, z innych mogę sprzedać jedną pochodnię, jedną. Nie. Jeden kilo, dwa szpadle, widły nawet panu sprzedam, odłamek miecza nie. Zimne serce, trochę tego ci sprzedam, na to. Co to jest? Dokonaj wymiany. Oh yeah. Czyli ja mogę, ale siły mi brakuje. Kurcze mole. Czyli będę musiał... <laughs> Super. Dziób kruka.
Okej. No, ale przynajmniej mam już nową broń. Teraz muszę tylko się podszkolić, żeby tą broń dostać. Kto może mnie w sile podszkolić? A, tutaj był ktoś, kto mnie mógł w sile podszkolić. Craig. Craig, gdzie jesteś, łobuzie? Craig, łobuzie. Wiem, że możesz mnie podszkolić. Ciekawe, czy mogę do bali wskoczyć? Chyba nie. To by było dziwne, jakbym mógł wskoczyć. Craig! Gdzie on polazł? No patrzcie państwo. Gorzej, bo muszę szukać mięs też teraz. Czyli piw. O, jest jedno. Nie mogę przez okno. Ławeczka. What?
Leave me be.
Hawkins. Gdzie jest Craig? Ciekawe, czy jak zabiorę piwo, będą się bulwersować. Tak z domu.
Don't touch anything, right?
Lorenzo i Water, okej. Przepuśćcie mnie! Ale gdzie jest Craig teraz? W mordę, gdzie on polazł? Tu jesteś, Craig. Kim jesteś?
Who?
Aha, bo tak, bo tu jeszcze masz ten...
You're... What? And this.
Ale może jak kupię ten. O.
How? You can...
Okej. Ludzie walczą za złoto, to już było, to już byliśmy. Wyszkolić, okej. Jestem gotów na szkolenie. Siła plus 5. Kurde, 65 złota, kurczę.
You're learning. Oh, good.
Kurde, nie stać mnie. Nie stać mnie, jestem taki biedny. Jestem biednym chłopcem na posyłki. Pomyślmy, co bym mógł jeszcze tutaj zrobić.
Hawk.
Hawkins mówi.
Huh?
You promised.
You.
Right.
Sam je sobie przynieść.
Tell.
You got some... Boy, you'll find...
Kto? Gdzie? Z której strony przyjdą?
You
I've had.
Czy nic nowego tutaj nie ma tak naprawdę. O, piwo.
What do you want? Thieving bastard!
Widzę, że on... O kurde. To będzie ciężka walka.
Payback's a bitch, isn't it?
Ej, ale jak? Jak? Jakim cudem niby to mam wygrać, co? To jest przecież niemożliwe, że gościu... Ja nie zaatakuję nawet, ale gościu mnie 100 razy szybciej zaatakuje. Przecież to jest takie, no sorry, ale to jest nie tak.
O kurde, będzie długa walka. Ale będę miał tarczę. O, <laughs> zachciało mi się pić. W sumie nawet dobrze, bo... Może jak dostanie ten. Oj, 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 to było głupie. O, pięknie.
Paybacks up.
Ej, ej, przecież się broniłem! Przecież się broniłem! Przecież to jest niesprawiedliwe już trochę. Człowiek się broni, ale nie, przeciwnik i tak cię trzaśnie. Kurde, będzie długa walka znowu z nim. Już. Szybciej, szybciej. Dawaj, dawaj, no atakuj. No, coraz lepiej mi idzie. Walka, szczególnie z ludźmi. A jak już kupię sobie ten mieczyk, kurde, to by całkiem. Założę ten mieczyk, nie kupię, bo już mam kupiony.
Payback's up.
Ale kicha, ale kicha, ja się bronię, nie, gość mi jakoś podbija broń. Jakim cudem, jakim cudem? Powiedzcie mi, jakim cudem niby ja mam to wygrać, co?
Payback's up.
No przecież się broniłem! Przecież się broniłem, więc czemu? Czemu to jest taka głupota? To nie Gothic, że można iść i se nawalać, tylko trzeba się bronić. Oczywiście gra jest...
Back, eh?
Pod tym względem gra... Ej! To już jest niesprawiedliwe. Gościu ma full HP. Czy miał full HP. To jest... Ej.
Payback's up.
Jak znowuż będzie miał full HP, to się załamie. Bo to już jest naprawdę niesprawiedliwe. Ja zapisuję w trakcie walki, ale nie. Gościu pstryk z dupy będzie miał full HP. Tak z dupy, dosłownie z dupy.
Ah, he's a thief! Grab him!
Żebym wykorzystał tego.
Halt!
O, tarczę się sprzeda, będzie.
Payback's a
Przecież się broniłem! Przecież się broniłem, kurwa mać, ja pierdolę. Ale to jest chamstwo ze strony gry. Człowiek się broni, nie broni się, gra twierdzi, że się nie bronisz. Początki bywają naprawdę trudne.
No one gets the better of me.
Ej! LOL, co to było? Ale co to było? To już było naprawdę głupota. Bugi. Ech, a podobno się gra ściąga, wiecie, w najnowszej ten... No chodź do budynku, a nie na zewnątrz chcesz walczyć. Ej!
Payback's a bitch.
Ej, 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 ej. Gościu się teleportuje jeszcze, no co jeszcze, co? Ja cię kręcę. To już jest naprawdę trochę, no, coś nie tak, że goście się teleportują jeszcze. Ja bym próbował takiej sztuczki, to by się nie udało, ale jemu nie ma problemu. Jeszcze kilka ciosów i...
Blame no one but yourself.
LOL. LOL! Ej, a temu co? A temu co bije, co? Co to ma być? Kurde, nagle gościu drugi gdzieś przybiega, nie wiadomo skąd. Atakuje mnie.
Blame no one but yourself.
LOL.
Bad.
I've earned this.
LOL, co to ma być?
Keep your paws to yourself.
You know, if I were you, if you don't, you might.
I've got my eye on you, thief.
LOL, ale to jest głupota. Przyszedł drugi, kurde, ten. No, z dupy atakuje. Po co? No po co, kurde? No jakaś sprawiedliwość.
Blame no one but yourself.
Nie, to jest już kurwa przegięcie. Ja pierdolę, przychodzi 10.
I've earned this.
Dobra, ja w tym miejscu będę kończył.
Spells of what? What do you want?
Ja po prostu nie będę ukrywał, na kodach z nimi załatwię i widzimy się w następnym odcinku. Więc komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, hejka, cześć.